Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat jednego z najbardziej kontrowersyjnych wieżowców, jakie mają powstać w Warszawie. Chodzi o inwestycję Roma Tower. Projekt ten będzie realizowany na działce Kościoła katolickiego we współpracy z firmą B B Development. Pierwotnie w wieżowcu miały znaleźć się biura. Jednak na początku bieżącego roku wykonawca zmienił koncepcję na Roma Tower i według obecnych planów wieżowiec zaoferuje wysokiej klasy mieszkania. Wysokościowiec wzbudza kontrowersje z powodu zaangażowania Kościoła katolickiego. Jaki jest dokładny plan na Roma Tower i kiedy może powstać? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału, co bardzo pomoże w jego rozwoju. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu urbanity kropka p l pod tytułem Zmiana projektu jednego z najbardziej kontrowersyjnych wieżowców w Warszawie autorstwa pana Piotra Maślaka oraz artykuł na portalu raport warszawski kropka p l pod tytułem Roma Tower jednak powstanie. Wieżowiec dewelopera i kościoła dostał zielone światło autorstwa pana Jakuba Szydy. W Warszawie coraz więcej słychać o wysokościowcach, które oferować będą apartamenty. Zauważono, że coraz mniej firm potrzebuje wielkich biur, ponieważ duża część pracowników pracuje zdalnie lub hybrydowo. To powoduje, że część firm nie szuka już ogromnej przestrzeni biurowej, a wyłącznie siedziby oraz dużo mniejszej części biurowej do pracy. Deweloperzy też to, deweloperzy też to zaobserwowali i obecnie bardziej skłaniają się ku inwestycjom mieszkaniowym. Nie inaczej jest z wieżowcem Roma Tower, gdzie pierwotnie miały powstać biura, jednak ostatecznie zdecydowano się na mieszkania. Wieżowiec Roma Tower stanąć ma w ścisłym centrum Warszawy, u zbiegu ulic Emilii Plater i Nowogrodzkiej, na kościelnej działce położonej tuż obok parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Świętej Barbary w Warszawie. Przypomnijmy, że deweloper i strona kościelna podpisali umowę o wspólnej realizacji Roma Tower jeszcze w dwa tysiące jedenastym roku. Przygotowania do inwestycji idą jednak wolno, a na jej drodze stawały liczne przeszkody. Na początku października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wykonano kolejny krok w kierunku realizacji wieżowca. Deweloper B B Development podpisał porozumienie z Fundacją Pro Bonum powołaną przez Archidiecezję Warszawską dotyczące budowy nowego domu parafialnego dla parafii Świętej Barbary. Ta inwestycja to swego rodzaju wstęp do budowy Roma Tower, a zarazem obustronne potwierdzenie chęci dalszej współpracy. Jak informuje portal urbanity kropka p l, planowany wieżowiec na kościelnym gruncie w centrum Warszawy otrzymał pierwszą zgodę stołecznego ratusza. Wynika z niej, że kontrowersyjna inwestycja warszawskiej kurii będzie realizowana według nowego projektu i przy zmienionej jej funkcji.
Jak dalej informuje portal urbanity kropka p l, inwestor posiada już pierwsze zgody stołecznego ratusza. Jest to decyzja środowiskowa, która określa, czy dana inwestycja może zostać zrealizowana z punktu widzenia ochrony środowiska. Wydana właśnie decyzja administracyjna pokazuje, że wieżowiec będzie miał inny kształt niż na wstępnych wizualizacjach przygotowanych według projektu biura Juvenes. Wiadomo, że znacząco zmienił się projekt inwestycji oraz jego funkcja. Decyzja środowiskowa wskazuje, że będzie to wieża mieszkalna o wysokości czterdziestu ośmiu kondygnacji z sześciopoziomowym podziemnym parkingiem samochodowym. Dodatkowe miejsca postojowe znalazłyby się w części najniższych kondygnacji naziemnych. Łącznie wieżowiec dysponować ma czterystu trzynastoma miejscami parkingowymi. Jeszcze kilka miesięcy temu inwestor zapowiedział, że liczy na wydanie pozwolenia na budowę przed połową dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie podano jeszcze szczegółów inwestycji, ani kto odpowiada za nową koncepcję architektoniczną wieżowca. Więcej o nowym projekcie wieżowca Roma Tower możemy przeczytać na portalu nowa warszawa kropka p l. Według nowej decyzji środowiskowej wieżowiec przyjmie formę budynku mieszkalnego o wysokości czterdziestu ośmiu kondygnacji. Znacznie zmieni się również jego bryła, która zostanie ustawiona ukośnie do siatki ulic. Na narożniku ulic Emilii Plater i Nowogrodzkiej przewidziano sześciokondygnacyjne skrzydło z podcieniami, które mają uatrakcyjnić przestrzeń na poziomie chodnika. Na dachu tej części planowany jest zielony taras. Zmianie ulegnie także układ miejsc parkingowych. Budynek będzie dysponował czterystu trzynastoma miejscami, z czego część znajdzie się w sześciopoziomowym parkingu podziemnym, a pozostałe na najniższych kondygnacjach naziemnych. Jak informuje portal nowa warszawa kropka p l, warszawski ratusz wydał decyzję środowiskową, która stanowi jeden z kluczowych kroków w procesie uzyskiwania pełnej zgody na budowę. Na razie nie podano informacji na temat szczegółów nowej koncepcji, ani pracowni odpowiedzialnej za jej realizację. Inwestorzy liczą jednak na uzyskanie pozwolenia na budowę przed połową dwa tysiące dwudziestego piątego roku, co otworzy drogę do rozpoczęcia prac budowlanych. Roma Tower ma szansę stać się jedną z najbardziej charakterystycznych inwestycji w centrum Warszawy, a jej zmieniona koncepcja i architektura mogą wpłynąć na kształt urbanistyczny tej części miasta. Deweloper podał również, że konserwator zabytków nie ma zastrzeżeń co do realizacji budowy wieżowca Roma Tower. Jak podaje w komunikacie, nie ma ograniczeń dla realizacji inwestycji zgodnej z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Deweloper jest pewny, że wieżowiec powstanie. Jak poinformował, od momentu uzyskania zgody wieżowiec będzie budowany mniej więcej trzy i pół roku. Wieżowiec może kosztować nawet sto pięćdziesiąt milionów euro.
czyli blisko siedemset milionów złotych. To ponad trzy razy więcej niż sanktuarium w Licheniu czy Warszawska Świątynia Opatrzności Bożej. Warto zaznaczyć, że umowa związana z budową wieżowca Roma Tower zapewnia Kościołowi dwadzieścia trzy procent zysków z wieżowca. Na razie nie wiadomo, ile metrów osiągnie wieżowiec. Wcześniejsze plany mówiły o czterdziestu jeden kondygnacjach i stu siedemdziesięciu metrach. Teraz w źródłach pojawiły się informacje o czterdziestu ośmiu kondygnacjach. Czy zatem wysokość wieżowca się zmieni? Wszystko na to wskazuje. A patrząc na to, że kondygnacji będzie więcej, to można logicznie założyć, że wysokość wieżowca także będzie większa. Zmieni się również przeznaczenie budynku. Wcześniej zakładano, że Roma Tower będzie budynkiem biurowym. Teraz mówi się o budynku mieszkalnym, czyli apartamentowcu. I jest to znaczna zmiana, ponieważ jest zgodna z ostatnim warszawskim trendem odchodzenia od budowy biurowców, a zwrócenie się ku budynkom mieszkalnym. Lokalizacja jest wspaniała. Widok na panoramę miasta może być idealny. Dlatego jeżeli Roma Tower powstanie, to apartamenty w nim mogą być nawet droższe niż w sławnej Złotej czterdzieści cztery. Jednak na głębsze analizy trzeba poczekać do czasu, aż poznamy więcej szczegółów na temat ilości mieszkań w wieżowcu oraz ich rozmieszczenia wewnątrz wieży. Na pewno są to ciekawe i bardzo znaczące zmiany. Kontrowersje wzbudza udział Kościoła w inwestycji i jego zyski z niej. Jednak należy zauważyć, że Kościół jest na swój sposób podmiotem prywatnym i to do niego należy działka, na której powstanie wieżowiec. Oczywiście moim zdaniem Kościół powinien pomagać ludziom, mówić o wierze, a nie się nadmiernie bogacić. Jednak chyba taki już mamy świat i niewiele z tym zrobimy. Jestem ciekawy, co wy o tym sądzicie. Jak oceniacie udział Kościoła w tym projekcie? Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do udostępnienia materiału i obejrzenia filmu na temat wieżowca Warsaw One. Link umieszczę w opisie. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.